Dzień dobry, Norbert Zięba i Grzegorz Religa, wakacyjne wydanie magazynu Nie Włączaj Kultura, w nim między innymi przypomnienie Nocy Świętojańskiej w Ostrowieckim Amfiteatrze, wizyta w kinie Etiuda i zaproszenie na ósmą odsłonę festiwalu imienia Miry Kubasińskiej Wielki Ogień.
To już jest tradycja pogańska, ale już w tysiąc siedemnastym roku kronikarze wspominali o wieczorach sobótkowych, o ogniu, o ogniskach palonych, o, dziewczyna, o dziewczynach, które tańczyły w wiankach, które szukały kwiatów paproci, więc to jest noc cudów, noc magii. Tego wieczoru nikt nie powinien być sam. Można znaleźć drugą połowę, można znaleźć szczęście. Wieczór świętojański to przede wszystkim wieczór cudów, wieczór magii, a jak magia, to i kwiaty, i zioła. Stąd właśnie jest ten pokaz. Używamy właśnie tych magicznych ziół, które mają nie tylko znaczenie dekoracyjne, a jednocześnie magiczne, zdrowotne. Więc no, dlatego niektóre dziewczyny już kiedyś wiedziały, co z tymi wiankami mają robić, w jaki sposób je wyplatać, co do nich dokładać.
Występuję tutaj z uczestniczkami z Centrum Kształcenia Ustawicznego. To jest grupa pań, grupa florystek, które będą prowadzić warsztaty wicia wianków świętojańskich. Wijemy tutaj z naturalnych materiałów, takich jak tutaj widać, czyli z tego, co rośnie na polach, łąkach, w ogrodzie, czyli wrotycz, melisa, mięta, macierzanka, konkol. Te wszystkie rośliny, byliny używano kiedyś do wicia wianków. My powtarzamy tutaj te same układy.
Łatwo jest zrobić taki wianek, bo trzeba jednak, no, chyba mieć jakiś sposób na to.
Jest sposób, myślę, że trzeba znać podstawy. Mianowicie wybieramy największy pęd, zbieramy kwiaty w pęczki i odwrotnie do ruchu wskazówek zegara owijamy to na okrętkę. Można to robić rytmicznie, można to robić w kępki, tworząc takie grupy różnorodnego materiału i w ten sposób właśnie powstaje wianuszek.
Strzeżonego światła nie spuszczajmy z oczu, niech proza życia nie zabija nas. Kto dziś dostrzeże cele najważniejsze, nie zniknie, choćby przyszedł czas. Prawda w każdym miejscu i w każdym czasie. Taka sama jest, kto się kłania jej.
Tyłem jest do drugich. Świat relatywny jest. Raz dostrzeżonego światła nie spuszczajmy z oczu. Nie proza życia nie zabija nas. Kto dziś dostrzeże cele najważniejsze, nie zniknie, choćby przyszedł czas. Raz dostrzeżonego światła nie spuszczajmy z oczu. Nie proza życia nie zabija nas. Kto dziś dostrzeże cele najważniejsze, nie zniknie, choćby przyszedł czas. Raz dostrzeżonego światła nie spuszczajmy z oczu. Nie proza życia nie zabija nas. Kto dziś dostrzeże
Lila Baryla.
cele najważniejsze,
Rapasa, Mila Paryla, Kośminder, Kośminder, Kominder, Lila Paryla. Ludowizja, Bielinianki, Sylwia Dolkiewicz, pan Władysław i Kinior.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Na początek chciałem wspomnieć o imprezie, która miała miejsce na zakończenie roku szkolnego, kiedy kończyliśmy w tym sezonie działalność artystycznego klubu filmowego, w którym uczestniczą miłośnicy Dziesiątej Muzy w różnych projekcjach. Gościliśmy młodzież z klasy dziennikarsko-filmowej z pierwszego liceum ogólnokształcącego imieniem Stanisława Staszica na warsztatach filmowych. Młodzież pod opieką pana Wojciecha Szymańskiego została podzielona na trzy grupy. I te trzy grupy miały oczywiście wymienne zadania po to, żeby poznać troszeczkę kino Etiuda od kuchni. Ponieważ technika trzydziestu pięciu milimetrów analogowa, projekcyjna odchodzi już powoli do historii, chcieliśmy, żeby młodzież zapoznała się, co się dzieje z filmem, który trafia na tych dużych rolach film, filmowych trzydziestopieńciomilimetrowych Co się dzieje w momencie, kiedy przychodzi taki film do kina? A więc po kolei każda z grup mogła się zapoznać, jak film zostaje rozpakowany, jak film zostaje przeglądany, montowany, umieszczany na projektorach, potem cała technika, jeżeli chodzi o sposób projekcji, zmiany między projektorami. Zajęcia te prowadziło dwóch naszych bardzo doświadczonych kinooperatorów, pan Adam Lisowski i pan Franciszek Bednarski. Kolejna grupa brała udział w warsztatach, które miały na celu zapoznanie się z różnymi formami reklamy, którą stosujemy oczywiście w kinie po to, aby przybliżyć widzowi repertuar, który będziemy mieli u siebie do zaproponowania. Wszystkie materiały, które dostarczają dystrybutorzy, wszystkie formy które, reklamy, którą prowadzimy, poznała młodzież. Zajęcia te poprowadził Łukasz Żurawski. Natomiast kolejna grupa brała udział w układaniu repertuaru kinowego na miesiąc sierpień, na miesiąc wakacyjny, korzystając oczywiście ze wszelakich możliwości, które daje nam internet, po to, żeby poznać, jaka jest oferta dystrybucyjna na ten miesiąc i oczywiście zapoznać się z warunkami, które stawiają przed każdym z kin dystrybutorzy, na jakich dany tytuł ma być wyświetlony w kinie. Młodzież poradziła sobie świetnie podczas trwania tych warsztatów z zadaniami, które postawiliśmy przed nimi. Poznali naprawdę takie, takie dziedziny, z którymi się na co dzień nie mają okazji spotkać i warsztaty cieszyły się bardzo dużą popularnością. Oczywiście od września rusza z powrotem Artystyczny Klub Filmowy i oprócz projekcji również będziemy mieli przygotowaną edukację filmową, być może też poszerzoną o jakieś kolejne warsztaty. Jeżeli chodzi o nasz bieżący repertuar wakacyjny, yy, chciałbym przedstawić to, co czeka nas w miesiącu lipcu, w najbliższych tygodniach. A więc już od dziś, od piątku, czwartego lipca, na naszych ekranach premierowo świetna animacja dla całej rodziny, dla dzieciaków, dla dorosłych również, którzy im towarzyszą. Film zatytułowany Gang Wiewióra. Jest to komediowa animacja, która naprawdę opowiada nam o niesamowitych przygodach zwierzaków, które dążą do przejęcia smacznej zawartości sklepu, a więc orzechy. Kolejny tytuł, który mamy do zaproponowania, drugi tydzień na naszym ekranie już, to film Transformers Wiek Zagłady. Film wyświetlany w wersji dwa D i w trzy D. Można powiedzieć, że już jest to kultowy tytuł, który no, koniecznie trzeba zobaczyć. Tym razem na Ziemię powracają Decepticony i ponownie rozpoczyna się walka z bohaterskimi Autobotami.
Film na naszym ekranie w godzinach popołudniowych osiemnasta piętnaście, wersja trzy D dubbingowana, a o godzinie dwudziestej pierwszej gramy wersję trzy D z napisami. Oczywiście w wakacje nie może zabraknąć lekkiego repertuaru, a więc komedie. I już od jedenastego do siedemnastego lipca dwie takie komedie pojawią się na naszym ekranie. Pierwsza z nich to Rodzinne rewolucje. Jest to trzeci film po takich komediach romantycznych, które Państwo na pewno znają, jak pięćdziesiąt pierwszy randek czy Od wesela do wesela, w którym spotykają się ponownie Adam Sandler i Drew Barrymore. Jest to super kino wakacyjne, które polecam Państwu bardzo serdecznie. Seans o godzinie czternastej piętnaście i osiemnastej piętnaście. W godzinach nieco wieczornych o dwudziestej piętnaście emitujemy mm, wspaniałą francuską komedię pod tytułem Przychodzi facet do lekarza. Jest to najpopularniejsza komedia we Francji od czasu Nietykalnych. Yy, Można tyle tylko powiedzieć, jeżeli chodzi o potencjał tego filmu, że obejrzało ją sześć milionów widzów we Francji, a więc więcej osób niż oglądało takie hity jak choćby nawet Hobbit, Pustkowie Smauga czy też Krainę Lodu. Czy w Polsce ten film powtórzy sukces frekwencyjny z Francji? Okaże się to już na ekranach kinowych od jedenastego lipca. Kolejny tytuł, kolejna animacja, kolejna propozycja wakacyjna to Samoloty, część druga. Film emitowany w wersji również trzy D i dwa D przez dwa tygodnie na naszym ekranie, począwszy od osiemnastego lipca, a aż do trzydziestego pierwszego. Kolejna disneyowska produkcja, która, myślę, zadowoli bardzo szeroki krąg odbiorców. Film na wakacje idealny. Trzy seanse. Specjalny dopołudniowy o godzinie jedenastej w wersji trzy D, o godzinie piętnastej gramy film w wersji dwa D, a o szesnastej czterdzieści pięć ponownie powraca dubbingowana wersja trzy D. Również od osiemnastego do trzydziestego pierwszego lipca Step Up All In w wersji trzy D. Powracają bohaterowie wszystkich poprzednich części, łącznie z Izabelą Miko. Film z rewelacyjnymi efektami, co już zdążyli twórcy tego tytułu przyzwyczaić publiczność w poprzednich częściach. Będziemy wyświetlać film na dwóch seansach o godzinie trzynastej i o osiemnastej trzydzieści. Chciałbym również zadbać o publiczność, która lubi kino grozy. Mamy w repertuarze również horror. Od dwudziestego piątego do trzydziestego pierwszego lipca na ekranie film zatytułowany Zbaw nas od złego. Film, gdzie pojawiają się tajemnicze morderstwa, pojawiają się siły nieczyste, ale również bardzo niekonwencjonalny ksiądz i oczywiście niesamowity Eric Bana w roli głównej. Do tego dodam, że jeszcze kino takie bardziej z pieprzykiem, które widzowie bardzo lubią. Pojawi się W terminie od osiemnastego do dwudziestego czwartego lipca. Będzie to film dwadzieścia dwa Jump Street. Podczas tego filmu mam nadzieję, że widzowie otrzymają tak zwaną intensywną filmową kurację rozweselającą, oglądając właśnie tą komedię o gliniarzach, gdzie dominują błyskotliwe dialogi i dosadne żarty. Super propozycja, szczególnie na czas wakacji. dwadzieścia dwa Jump Street o godzinie dwudziestej czterdzieści pięć od osiemnastego do dwudziestego czwartego lipca. To są nasze propozycje na miesiąc lipiec. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie do odwiedzenia Ostrowieckiej Etiudy.
Totalnych prawd i białych plam. Od lat skamieniały wrak, głuchy, niemy kształt. Z wytartych lin uszyte sny i fałsz uchylonych bram, ogień, brud i rdza. Gdy chór zapieje, wstrzymaj dech. Smakuj światło świec, chłodny, drżący cień. Odgarnij dym i opłucz wstyd. Każde słowo zmyj, zrób rachunek grzech. Totalnych prawd i białych plam. Od lat skamieniały wrak, głuchy, niemy kształt. Z wytartych lin uszyte sny i fałsz uchylonych bram, ogień, brud i rdza.
Robić, by cię nigdy nie opuścił gniew? Czy wiesz, co robić, by nie wyschły nigdy oczy twe?